Moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie o aplikacji Doginhood Rebellion, czyli jest to aplikacja kolejna tego typu, coś a la klikacz na Telegrama, gdzie po prostu gramy sobie pod airdrop. No jak widzicie, ja jestem już w grze, oczywiście jeśli Wy jeszcze nie macie konta, skorzystajcie z reflinku, który znajdziecie w opisie tego wideo. No i potem jak wejdziecie do gry, no to po prostu <laughs> klikacie na tego tutaj bossa, tego barbarzyńcę, przestępcę, no i go obkładacie tą pałką, no jak widzicie. I za to dostajecie tutaj punkty. No i macie też coś po prawej Select Boss. Jak klikniecie w to, to mamy też do wyboru Dogłona, którego trzeba kupić. Ja go mam już kupionego, wtedy sobie go wybieram. I jego też tutaj <laughs> możemy właśnie bić tą pałką. Więc za to dostajemy tutaj z kolei więcej tych pieniążków, czy też coinów, czy też tokenów, zwał jak są, po prostu tych punktów, które są tutaj lokowane, czyli total coins. Mamy oczywiście od lewej, zaczynając total ranking. Ja oczywiście w tej chwili mam złoto. Mamy drugie invite, czyli do zapraszania znajomych. Możemy sobie oczywiście skopiować swój link i wysłać naszemu znajomemu. Mamy missions w tej chwili, które są też atrakcyjne. Jak nie możecie grać, nie chcecie czekać, aż Wam energia z powrotem urośnie, to możemy wysłać na przykład na 2 godziny na misję, dzięki czemu dostaniemy, po prostu zarobimy te pieniądze, lub na 4 lub 8 godzin. Ja na przykład zawsze przed spaniem wysyłam na 8 godzin tutaj na misję i wtedy mam spokój. Zawsze to z tej nocy coś tutaj przybędzie tych punktów. Następna zakładka Inventory. Tutaj mamy strzały, które będą ważne przy airdropie. To jest już jakby wiadome, tak? No to nam potwierdzili, że te strzały, które tutaj są, będą się liczyły podczas airdropu. Mamy Bronze Arrows, Silver, Golden i Brotherhood Arrows. No i mamy tutaj store, czyli sklep. Mamy trzy rzeczy do ulepszania. Tutaj Money Bag, który zwiększa nam pojemność, tak więc dzięki czemu możemy rzadziej wchodzić do gry, ponieważ mamy większą ilość punktów możliwą do zbicia bossowi. Mamy strength, czyli siłę, czyli za każdym uderzeniem pałką po prostu zdobywamy większą ilość pieniędzy. No i mamy recovery, czyli po prostu ta energia szybciej nam się odnawia, czyli jeśli boss ma 1000 HP, to ta energia szybciej mu się uzupełnia. No i na samym początku myślę, że warto będzie zainwestować sobie w Money Bag, jeśli rzadko chcecie wchodzić do gry, natomiast jeśli chcecie często wchodzić do gry, no to jak najbardziej tutaj Strength i Recovery, żeby więcej i szybciej tutaj zarobić. Mamy drugą zakładkę Earn, gdzie mamy jakby pasywne zarabianie tutaj za pomocą takiego coin mintu. Ja w tej chwili mam na 13 levelu, jak widzicie, i nie mogę ulepszyć niestety następny level, ponieważ nie mam 1000 brązowych strzał. Wcześniejsze te wymagania były dość proste, bo zazwyczaj tylko wymagały ode mnie, żeby poświęcić część zdobytych pieniędzy na to, żeby to ulepszyć. Warto to robić na maksymalny możliwy poziom, jaki po prostu macie. No ja nie spełniam następnego warunku, niestety nie mam 1000 strzał. No i mamy jeszcze jedną tutaj Power Ups, ale to jest w poczekaniu na chwilę obecną, nie ma tutaj tej opcji. Także moi drodzy, jeszcze taki trik, jak sobie dwa razy przyklikniecie tutaj, to ta opcja, która działa na niektórych klikerach, tutaj również Wam działa, więc łatwiej możecie wyklikać sobie te strzały, aczkolwiek nie wiem, czy zawsze warto, ponieważ jak zaczynacie klikać tutaj tego bossa i klikacie powoli, to macie z kolei większą możliwość na zdobycia większej ilości tych strzał, które Wam wpadają właśnie za bicie tego bossa. No i w momencie, jak puścicie właśnie bicie, obkładanie go pałką, to wtedy wyskakuje taki komunikat, że zdobyliście jedną, dwie, trzy strzały, bądź tam jakąś większą ilość. Także moi drodzy, to wszystko w tym wideo. Pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu i subskrypcji.